Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na wznowienie nowej zdrapki Ekstra Pensja, a może nie tak nowej, tylko wznowienia zdrapki Ekstra Pensji, która już jest od dawna, tylko zmienia się kolor, nic więcej się tu nie zmienia. I ja dzisiaj mam 4 zdrapeczki, ale zanim zaczniemy drapać, to przypominam, że na kanale jest seria filmów, zaczęła się dopiero wczoraj, z udawaną paczką i przy okazji jest rozdanie dla widzów i drugie rozdania dla tych, co wspierają mój kanał. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo już kilka osób wsparło, więc jestem bardzo <laughs> zadowolona, miło mi. A dużo osób wpisało pod filmikiem. Powiem Wam, że te komentarze takie trochę, widzę, że nie ma wiary <laughs> w lotto. A jednak zawsze jak się drapie to zdrapkę, to się chce, żeby była jakaś tam wygrana, prawda? No ale jest jak jest, każdy typuje ile tam uważa. Co prawda typowanie, że będzie zero, to takie smutne jest, nie powiem. Ale jutro będzie kolejny odcinek, no i już tego zera nie będzie. Także zapraszam, jutro o 9:00 startuje kolejny odcinek. No i zachęcam do wsparcia kanału, do udziału w konkursie, znaczy w takim rozdaniu można tak powiedzieć. I co, zabieramy się tutaj za drapanie. Fajnie by było wygrać taką główną nagrodę, bo główna to jest 100 tysięcy od razu i potem 3000 co miesiąc przez 3 lata. Ale człowiek by sobie pożył, nie? <laughs> No ale na razie to jest jak jest, drapiemy, szukamy. Ja tutaj przybliżę, bo nie umiem przybliżyć inaczej, a muszę tak cały stojaczek przybliżyć. No i zaczynamy. Szukamy tutaj cyferek. O, nawet fajnie drapi się, 25. No ale czy będą wygrane, to się okaże. 7, 4 i 15. Jak na zdrapkę, która ma warstwę taką troszkę błyszczącą, to dobrze się drapie. No i tak, zaczynamy. 13, 02, 23, 27, 31, 17, 33, 32, 09 i ekstra pensja. Także pierwsza zdrapeczka jest pusta. Kolejna zdrapka. I szukamy tutaj kolejną. Może akurat coś tu będzie. Szukamy 6, szukamy 19, szukamy 14 i 22.
30, 4, 25, 13, 28, ekstra pensja, 7, 3, 32 i 6. No i mamy piątaka. No dobra. Lepiej piątak niż nic, prawda? S, S. Dobrze. Więc jest pierwszy zwrocik. Kolejna zdrapka z numerem 16. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. No cieszę się, że nie jest na pusto. 25. Szukamy 15, 17 i 18. Nawet nie ma jakoś tak strasznie tych oboków, prawda? Ekstra pensja po raz pierwszy. 26, no i macie oboczek. Jeden, nie, czwóreczka. 16 kolejny oboczek. <laughs> 19 kolejny. No, wspomniałam o obokach i proszę bardzo, mamy 2, 23, 12, 33 i 14. Także tutaj jest pusto. No i kolejna zdrapeczka z numerem 28. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Może akurat. 21, 4, 30 i 16 szukamy, dobra. Mamy 13, 6, 2, 34, 11, 14, 29, 35. Mamy czwóreczkę i ekstra pensja. No i patrzymy, co my tu mamy. Mamy piątaka. No dobrze. Także mamy dwie zdrapeczki, które nam się zwróciły. O, można to tak, teraz Wam tak pokażę. Dwie się nam zwróciło, a dwie niestety przegrane. Inwestycja było 20 zł, więc połowę mamy wkładu zwrócone. No i co? No i cieszę się bardzo, no bo lepiej to niż nic. <laughs> Nie ma tu zera. I co? I zapraszam jeszcze raz na konkurs, na oglądania udawanej paczki. Będzie mi bardzo miło. No i co, kochani, do zobaczenia. Buziaczki, pa, pa.